Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Watch Dogs. No i jak pamiętacie, w poprzednim odcinku dokładnie robiliśmy głównie misję z ratowaniem Jacksona. Co prawda poprzedni odcinek nie był jakoś specjalnie długi, bo zrobiliśmy tylko tą jedną misję, a teraz jak dobrze pamiętacie, um, udamy się na drugą część tej misji wyłącznie dostępnej na PlayStation cztery, yy, która jest tam powiązana z DedSeciem i w ogóle, także przejdźmy już od razu do misji. Wcześniej był Control, teraz jest Alt, a później pewnie będzie Delete.
We need more access data to continue our attack.
Why do you guys have such a hard-on for Human Eye?
Former Human Eye engineers rotted in prison while the suits turned it into a billion-dollar operation. Balance restoration is in progress.
And some of those guys became DedSec. I get it. Let's find the next data set.
A, czyli mamy następną, następny pakiet danych znaleźć i później pewnie będzie ostatnia misja, no i to będzie polegało na tym samym. No, jak to waży, znaczy ma zajmować godzinę, no to to nie jest nic jakoś moim zdaniem specjalnie wybitna, wybitnego, ta misja nie jest jakoś specjalnie wymagająca, nie jest to nic jakoś, tak jak mówię, specjalnego. Zresztą jak większość misji w Watch Dogsach, moim zdaniem przynajmniej, to też yy, pojedź, zrób coś, przyjedź. No mniej więcej system jest taki jak w Asasynie, można by powiedzieć. Tylko że tu jest pojedź, zabij, wróć na przykład, a w Asasynie było yy, pojedź, no też zabij, albo ewentualnie pośledź i to tyle. Szczególnie to śledzenie, powiem wam szczerze, to mnie w czwórce Asasynie tak denerwowało, że to było niepojęcie. Tam, tam naprawdę co kurde jakieś chyba, nie wiem, co no co dwie misje max, może nawet co, nie no, co jakieś co dwie misje, cały czas kurde było śledzenie jakichś przeciwników, jakiegoś innego, żeby czegoś się dowiedzieć. To już naprawdę w czwórce mnie tak kurwica z tym łapała, że to było niepojęcie. Patrzcie, wyścigi normalnie. My sobie zabieramy dane od niego, a przy okazji się z nim ścigamy. O stary, uciekasz mi z pola zasięgu. Nie lubię, jak tak robisz. To normalnie Need for Speed jest.
We're on the scene.
Wow, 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 wow. Nie takimi wąskimi ulicami, bo ciężko mi wyrabiać na takich, w takich uliczkach po prostu.
Smash into him!
Co jest kurde? On sobie chyba jakieś jaja ze mnie robi.
Hit him!
Hej! Ale chamstwo. Patrzcie, no po prostu jeździć się nie da. Dobra, doganiamy go, tylko nie do rzeki, nie do rzeki, nie do morza. Nie! Co?
Target the car.
O, o, dobrze, dobrze, do. Ucieknij przed macherami. No to teraz to będzie mi miłego, że tak powiem. Łódką ja zwijam w takim układzie, bo się no naprawdę nie... motoróweczką taką. Bo kurwa, to by nie było szans na inną ucieczkę. Tym bardziej, że tam nic nie było przy brzegu.
We could use some help. Find him.
Zwijamy z terenu i obczajmy, co teraz będzie się działo. Zadzwoni do nas ten typ z D C K pewnie znowu.
Let it go. We'll get him next time.
Właśnie, no a w sumie to nie jest to jakoś specjalnie daleko, jak widzicie. Można zrobić twarde lądowanie. Lądowanie. Czemu lądowanie? Twarde dokowanie, to by bardziej pasowało. No nic a nic, trzeba coś jednak skminić. W sumie pięć minut nam zajęła druga część tego, tej misji, więc nie wiem, czy coś jeszcze będzie. Jeżeli coś będzie, no to nam trochę dłużej zajmie, ale czas jest śmieszny. Jakiś fajny samochód. A to to, to taki eklipsopodobny bardziej bym powiedział pojaździk, który, o, on był akurat pokazywany na ostatnich zwiastunach, z których pamiętam była niezła polewka w porównaniu do ty, tego z E trzy któregoś, E trzy nawet chyba dwa tysiące trzynaście gameplayu, czy jakoś tak, to z, z tym to była niezła polewka. Przesyłanie, yo. Yo? Już? Yo? No i co teraz? A, jeszcze dzwonią do mnie.
Excellent.
You know that voice filter makes you sound like a villain.
We are only what we must be. The next package awaits.
What the fuck? Nie mam so... Czemu? Chciałem sobie zagłuszenie zrobić, no wpytę, no to sobie uniknę skanerów C T O S-u. No tak, uniknę sobie, aha. Nie zesrajcie się. Dobra, uciekamy. Chciałem sobie zrobić to i wcisnąłem trójkąt. W tym menu nie wciskam już tu nigdy. W trakcie jazdy samochodem, bo mi wyskak-, wyskakuje z samochodu, debil. <clears throat> My możemy teraz, więc nikt mi nie zabroni tak jeździć. Tym bardziej jakaś durna policja, nie? Coś, co sobie będą pozwalać skubańcy. Szybki ten samochód strasznie. Naprawdę. Czekajcie, gdzie jest śmigłowiec? Cholera, nie mogę sobie żadnego śmigłowca namierzyć, bo bym go wyłączył, ale nie mogę, no. Ja pierdykam. Ta ucieczka potrwa zapewne. Ale chcieliście zobaczyć jakąś tam ucieczkę, czy, czy jest system jakichś gwiazdek, jak widzicie, jest to na dole. Można z tego widzę, z tego co widzę, pięć takich kropek zdobyć. Aktualnie mamy trzy, nie wiem co jest na pięciu, ale pewnie coś agresywnego. Czołgi jak w G T A to raczej wątpię, ale coś, coś w ten deseń może być. Pewnie samochody śmigają jak powalone, helik- śmigłowców jest też w cholerę. I w ogóle. Stop your vehicle. Vehicle. Jakoś takoś. O, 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 dobra, dobra dzielnia, dobra. Trochę chamska, nie powiem, że nie, ale dobra. Co oni mówili? Że spajki będą rozstawiać? Oby nie, bo wtedy to... To, to nie byłoby zbyt fajnie, jakby na mnie tak kolczatki rozstawili gdzieś.
Stop now!
No cholera, ile można uciekać policji, powiedzcie mi. Jest, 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 uda się? Tak, żeby oni nie przejechali? Jest, dobra, chyba zaczynamy ich gubić, okej. Uff. Jesteśmy w domu, dobra. Naprawdę, żebym się z tym wymęczy, wymęczył troszeczkę. Yeah, alt. Teraz pewnie będzie delayed. Zmieńmy sobie pojazd na ten. Ten wygląda na ten sam. Ale tym bardziej, tym, tym razem czerwony. Nie, to nie jest ten sam pojazd. Chyba że ten był bardziej stuningowany już. I nie nadający się do niczego. Dobra, wiecie co? W sumie dziesięć minut odcinka ten, tego. Przynajmniej tyle nam zajęło. Co to jest? Zlecenie na wyłączność? To nie jest... A, to jest drugi D L C. Też go możemy zrobić, ale nas by interesowało... Nas by interesowała kolejna część tego zadania z DedSeciem, która jest... Gdzie to jest? Tu. Au, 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 au. Nie wiem, co to było, ale cel mamy obrany. Czemu tak dziwnie? Patrzcie, jak ten G P S mi trasę pokazał. Że co, że do góry mam wyjechać? Że nie mogę sobie tędy wyjechać? Że co, że ja niby nie mogę? Ja mogę. Mogę sobie most zamknąć. Pff, wszystko mogę. Mogę sobie sygnalizację wyłączyć, zlecenie makera, machera odpalić. A nie, nie mogę jakoś. Takie te G P S-y są nielogiczne w ogóle. O, zrobimy tą misję jeszcze w tym odcinku, bo to już pewnie będzie ostatnia z tego D L C właśnie dla PlayStation cztery, także to zrobimy i na tym już zakończymy chyba ten odcinek. Pewnie będzie to samo co zawsze, czyli wykradnij dane i spierdalaj. Usuń, czyli delete, dokładnie tak jak mówiłem.
One more target. One more set of access data. However, you and I has endless... Uh-oh. You have company. Get out of there.
Kto nas goni? No, po drugiej części miasta gonią nas. A, to trzeba było mówić, że policja.
Dobra, uciekamy dosyć mobilnym środkiem ucieczki, czyli motorem, chociaż czy tak mobilnym, no z tym bym się jeszcze sprzeczał, bo mogą być lekkie problemy z racji na to, że dużo razy możemy skończyć na glebie. O właśnie. Dawaj ten motor szybko. Pobawimy się przynajmniej na jednym kole z gwałtem w matole. Co kurwa, dobra, nieważne. Wow, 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 wow. Okej, świetnie, można powiedzieć, że świetnie, chociaż tak prawdę powiedziawszy było chujaszczo. Blokada jest na moście, dobrze mi się zdaje, dobrze mi się zdaje. Tak się przejeżdża. Te blokady są porozstawione jak w Need for Speedzie Most Wanted, centralnie.
Be advised, a high-powered patrol car's been dispatched after the suspect.
Nie, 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 kurwa. Czemu? A byłem tak blisko. Nie. Naprawdę. Ja pierdzielę. Widzieliście, no przecież do jasnej cholery byłem tak blisko ucieczki. Ale to był fart w tym momencie, że mnie ten samochód nie potrącił, naprawdę. To był ultra fart.
Copy that. A high-powered patrol unit is en route to the suspect.
Tędy szybko, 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 szybko. Prosto. Szybko, żeby on tu mi nie wyjechał tylko na tą ulicę. Okej, dobra, uciekliśmy, uff. Dobra, skąd trzeba wykraść te dane, mi mówcie. A tak poza tym to ten samochód by mi się bardzo z miłą chęcią przydał. Ty, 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 dokładnie o tobie mówię. Daleko jest? A pierdziele. A w sumie nie tak daleko. Będą z trzy kilosy? No, dokładnie. Szybkim tempem trzy minuty. Wolnym tempem dwie minuty. Także lecimy.
Chicago, powiem wam szczerze, nocą to wygląda tak zajebiście, ale w dzień to nie jest nic specjalnego. Nocą wszystko tutaj jest, wszystko się świe-, fajnie świeci i wszystko naprawdę dużo, dużo lepiej wygląda, a tym bardziej jak będziemy mieć więcej zaćmień, będzie można z tego już bardziej korzystać i to sobie będziemy mogli co chwilę praktycznie wyłączać tutaj na dzielni cały prąd i to będzie naprawdę zajebista sprawa. Możemy sobie pociąg wyłączyć, albo może nie wyłączajmy go, niech sobie ludzie dojadą spokojnie do pracy, czy tam do domu, czy tam gdzie chcą, nie wiem, gdzie o tej godzinie jeżdżą. Ultra wsteczny, tak zwany. I znowuż powtórka. Ponoć na tych znakach ała prosto w miękkie, co to, co kurwa? Ponoć na tych znakach jest nawiązanie do Breaking Bad odnośnie, odnośnie tekstu I am the one who knocks i właśnie tam to, to wyczytałem, że można takie coś znaleźć na tych, tych znakach hakujących takich. Jeżeli to znajdę, to nagram to jako easter egg, bo naprawdę to jest ewidentne nawiązanie do e, serialu amerykańskiego Breaking Bad, który naprawdę, naprawdę mi przypadł do gustu. Ostatnim razem go oglądałem. To na święta wielkanocne sobie, powiem wam szczerze, zasiadłem i w trzy dni oglądałem wszystkie, oglądałem wszystkie sezony, także z No Life You, ale wiem, powiem wam szczerze, że dawno tak zajebistego serialu nie oglądałem. Dawno, naprawdę. Tak mnie wciągnął, że... Pff. Co prawda sezon piąty, no nie był, ja nie, nie, inaczej, spodziewałem się trochę innego zakończenia niż było, ale ale no cóż, moim zdaniem po, nie jest to jest złe zakończenie jakieś, ale spodziewałem się, tak jak mówię, innego troszeczkę. Naprawdę dobrze to rozegrali, do, dobrze to zrobili. Ej, typo ma dużo lepszy samochód niż mój i jeździ wolniej niż ja, no to coś jest chyba nie tak. czternaście procent. Ciekawe, czy po tym nas też będzie znowu policja goniła, czy to już będzie koniec. Przewieźć dane i koniec, czy jeszcze nas będą gonić? Zobaczymy za moment to. trzydzieści pięć procent już. To takie Need for Speedowe strasznie, ale nie tak bardzo.
No, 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 kto to? Policja czy macherzy? Macherzy.
Oh, fuck this.
To macherzy chyba, nie? No, dokładnie. Śmigamy, śmigamy. Autostradą to akurat spokojnie powinno być. Bo nie ma gdzie zjechać, więc... Własność ulicy, dziwko. Dokładnie. To jest ten tekst. Co kur... Czy ktoś sobie jaja ze mnie robi w tym momencie?
Get out.
Czy ktoś sobie, powiedzcie mi, ze mnie w tym momencie zrobił jaja? Czemu ten debil wysiadł z tego samochodu?
We need every available backup. Ram him!
O, za chuja go nie... No ja pierdolę, czemu ten debil wysiadł z tego auta? To, że przypierdzielił w słup, to nie znaczy, że ma wysiadać z tego auta. Mimo tego, że nic nie wcisnąłem. Ja pierdolę. Zdobyte przedmioty możesz, kurwa, zesrać się w Lombardzie. Hmm, pierdzielę. Lecimy z tym frajerem. Możemy go zabić chyba, nie? I wtedy zhakować to. Tak wcześniej wpadł do wody, wiecie jak to było. Ja bym tak zrobił, wiecie co, tylko kurwa... To nie jest takie łatwe. Musiałbym go wyprzedzić, obczaić sobie trasę i zatrzymać się gdzieś, gdzie on będzie jechał. Tu by się mu tak w dupę teraz władować i idealnie bym go zatrzymał na czas, kiedy mógłbym go zabić. czterdzieści procent, no cholera. Chyba mi się nie uda go zabić tak, jakbym chciał go zabić.
Run him off the road!
No jeszcze macherzy, świetnie. Fryteczki do tego poprosiłbym w McMaxdownie, tak zwanym.
Drive into him, do it!
No dawaj, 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 dawaj. Już tylko trzydzieści procent prawie zostało.
Hit him!
Plow into him, do it!
Szybciej, bo dwanaście procent. Nie chcemy, żeby to się źle skończyło.
Take him out!
Załatwić go jeszcze? No, co wy gadacie? Gdzie on wysiadł? A, on pojechał. Dobra, tych możemy olać. Obezwładnijmy go. Tędy sobie pojedziemy. Gdzie on pojechał? Co jest kur... Nie, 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 nie. Czemu to zrobiłem sobie? Ty mi się przydasz. Ty samochodzie, dobra, dobra. Pożyczę sobie ten samochód, którym ten typo przyjechał. Oni jakieś mają silne karabiny, widzieliście? Jasna cholera, przydałby mi się taki. Naprawdę jakiś ultra super szybkostrzelny, ponaddźwiękowy karabin. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale ja słyszałem to w głośnikach tak, jak jeszcze nic nie słyszałem w tej grze. Dobra, uciekamy najwolniejszym chyba samochodem dostępnym w grze. Może nie najwolniejszym, ale dosyć wolnym. Więc, dla, więc dlatego ta ucieczka wygląda tak troszeczkę biednie. Okej, dobra, no to lecimy już przesłać, przesłać te pliki danych i co? Będzie chyba koniec odcinka, bo zakończymy ten pakieto. Przynajmniej tak mi się zdaje. A jeżeli nie, uuu, hu, hu, no to co wtedy? To musimy, to będzie, będzie potrzeba zrobić tego, tą akcję w następnym odcinku. Bo nie wiem, czy dałbym radę. Nie, w tym odcinku już nie dałbym rady. To na jakim, w jakimś następnym ewentualnie byśmy co, to zrobili, jeżeli faktycznie by się okazało, że jeszcze jedna część tej, tego zadania by była dostępna dla nas. Jep. Ładnie przyjął na klatę takim samochodem. No, można powiedzieć, że można przyjąć samochód na klatę.
Świetnie. Świetny parking. Świetne przesyłanie. Yo, delete ukończony. Był już control, był już alt, był, był delete i co teraz?
We like your kind. The kind that doesn't ask too many questions and drives really crazy. You've earned our respect. We're bowing right now. We thank you for your efforts. You've earned our trust. Will you join us for our celebration?
O kurwa. Idziemy na imprezę decekową? To może być agresywne, ale dobra. Ale to może w następnym odcinku. Wiecie co? Zrobimy to w następnym odcinku, zanim jeszcze zrobimy misję, wrócimy do misji głównych. Pójdziemy na tą imprezę DedSecu, bo to też się zapowiada dosyć ciekawie. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać, jak oni wyglądają, jeżeli, ale oni na pewno nie pokażą się, więc zobaczymy, o co z tym chodzi i będziemy to kontynuować w następnym odcinku. Także jeżeli wam się podobał ten odcinek, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście zapraszam was serdecznie też na live'a, który będzie dzisiaj o dwudziestej drugiej jakoś mniej więcej na Hitboxie. Będziemy grać tak samo w Watch Dogs. No co, co, tymczasem to było na tyle i cześć wam wszystkim.